Istota ludzka, całkowicie świadoma swojej boskości, czystości, niewinności, oświadczam, że jestem świadoma światła, które mnie wypełnia, od stóp do głów i od głowy do stóp. Jestem świadoma światła, które emituję i zakreślam równocześnie swoje pole jako tak wysoko wibrujące, do którego nie ma dostępu żadna energia, która wibruje niżej niż ja. Moje światło jest równocześnie połączone z wysoko wibrującym boskim światłem, które odnaleźć można w całym wszechświecie, a nawet niezliczonej ilości wszechświatów, których nie jestem świadoma. Wybieram i decyduję, że łączę się wyłącznie, wyłącznie z tym rodzajem światła, które oświetla mnie, inne istoty ludzkie, inne istoty we wszechświecie, niezależnie od tego, czy mają formę materialną, czy nie.